Dzień dobry, nazywam się Przemek Maziewski. Jestem absolwentem piątki z 1993 roku. Z czasów podstawówki pamiętam matematykę i fizykę. Tam rozpoczęła się moja przygoda w naukach ścisłych. Pamiętam też swego wychowawcę, pana Stanisława Hołownię. Był to wymagający nauczyciel. Miał też swoje drugie oblicze, prowadził zajęcia z tenisa stołowego. To tam nauczyłem się grać w ping-ponga. Szkoła dała mi solidny fundament, na którym buduję do dziś. Życzę mojej szkole, by była drogą rozwoju dla młodych osób, dla dzieci. Wszystkiego najlepszego z okazji jubileuszu.
Czasy szkolne wspominam z ogromnym sentymentem, ponieważ byłam tą szczęściarą, która stawiała pierwsze kroki w edukacji właśnie w naszej kochanej piątce. Muszę przyznać, że wspaniale jest pracować z ludźmi, którzy już od najmłodszych lat byli dla mnie ogromnym autorytetem. Zadziwiający jest jednak fakt, że kompletnie nic a nic się nie zmienili. Wciąż są to fantastyczni, piękni, z niesamowitą energią ludzie. Jestem niezmiernie dumna, że współtworzę ten cudowny szkolny zespół. Z okazji tak pięknego jubileuszu pragnę życzyć wszystkim pracownikom szkoły, emerytom, absolwentom oraz uczniom samych sukcesów na każdej płaszczyźnie życia oraz wszelkiej pomyślności. Na koniec odrobina prywaty. Gorąco ściskam i pozdrawiam przyjaciół ze szkolnej ławki.
Szczęść Boże, pozdrawiam. Co zawdzięczam szkole? No, myślę, że w szkole zaczęły się rozwijać moje pasje i zainteresowania, szczególnie matematyczne i plastyczne, które jakoś towarzyszą mi do tej pory, chociaż pewnie tego nie widać.
Też taka radość z nauki, radość poznawania, dzięki czemu jakoś stale jest we mnie potrzeba poznawania nowych rzeczy, ciekawostek, pogłębiania wiedzy mimo skończonych studiów i tak dalej. I myślę, że to się zaczęło już w szkole podstawowej. Szczególnie myślę, to zawdzięczam takiej trójce nauczycieli. Po pierwsze to będzie pani Helena Szulińska, pani Irena Cichosz i pani Ania Bogdan. Więc serdecznie wszystkich pozdrawiam nauczycieli i wszystkich, których nie pamiętam nauczycieli <laughs> również. Natomiast właśnie, czego chciałbym życzyć szkole? Dumy z dobrych, słuchających uczniów, którym się chce, nauczycieli wyrozumiałych, pomysłowych, z pasją, którym się chce, by była społecznością, która wspiera młodych w stawaniu się sobą, w poznawaniu siebie, w rozwijaniu swoich talentów i pasji. I dużo radości w codzienności i błogosławieństwa od tego, który jest w górze i czuwa nad nami. Szczęść Boże, pozdrawiam.